Koniec. Nie było żadnych znaków zakazu wjazdu ani nic, więc... Ale to będzie fajne, fajne miejsce. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Zostańcie z nami do końca. Jedziemy właśnie do Cavtat na południu Chorwacji. Odwiedzimy sobie też jeszcze dzisiaj półwysep Prevlaka, zobaczymy twierdzę Vitalinija i oczywiście Zatokę Kotorską, bo z tego półwyspu bardzo ładnie widać. No i mamy w planach kąpiel w Cavtacie.
A po prawej jest Trstenik.
A po prawej Trstenik. Tam w dole.
I winiarnia Grgić, ten budynek duży.
O, już teraz nie widać. Tak, ale tutaj jest wjazd. Mamy z górki i pod górkę cały czas. I połączyliśmy się już z tą starą jadrańską magistralą.
Tak. No już jesteśmy na starej drodze jesteśmy.
Doli. I mamy słynny most Franja Tuđmana w Dubrowniku. I półwysep Babin Kuk, Lapat i port w Gruż. A jaka duża jadrolinia stoi. Co to za... Co to? To chyba jest ten do Bari stąd.
Tak.
No.
Tak, to jest ten do Bari.
Dalmacja. I w dole widzimy przepiękną wyspę Lokrum, którą zdecydowanie polecamy odwiedzić. My odwiedziliśmy ją w tamtym roku i jesteśmy zachwyceni. Oczywiście nie mogliśmy się nie zatrzymać, żeby nie nagrać tej pięknej panoramy Dubrownika i półwyspu Lapat z tyłu.
Obot. Tu zaraz będzie zjazd do Cavtat, którego zjedziemy, jak będziemy wracać, a teraz jedziemy na półwysep Prevlaka i do miejscowości Molunat. Po drodze będziemy mijać lotnisko. Wjazd na Cavtat. A my jedziemy prosto na Čilipi. Bo będzie widać. O, przez teren lotniska. Tutaj wjazd. Same taksówki przyjechały na lotnisko. To jest ten odcinek. Tak, na dole jest przejazd graniczny. A ta druga strona po tą górę to już jest Montenegro. A my jedziemy na Prevlakę i Ryt Oštro.
Za 250 metrów w prawo.
Boka Kotorska przed nami.
Za 50 metrów w prawo.
Czyli to wychodzi na to, że to można już dojechać na sam koniec.
Zobaczymy.
No bo do Prevlaki było 2, a ten Oštro było 5. A tam już się dalej nigdzie nie pojedzie.
Się okaże.
Jaki bar?
Ile ludzi na plaży.
Co ty mówisz?
Dobra. Full.
Jedziemy sprawdzić, czy da się dojechać na sam koniec. Nie było żadnych znaków zakazu wjazdu ani nic, więc... No, robi to wrażenie, nie? Taki trochę chorwacki Czarnobyl. I zaraz się posypią komentarze.
Ale to tylko koszary widać były, bo to nie wygląda jakby. Tylko budynki takie dla
No, pilnowali granicy i tam po przeciwnej stronie były walki prowadzone przecież.
żołnierzy.
Tak, ale tam na końcu ta twierdza, która miała na celu chronić bezpieczeństwa, więc... I to jeszcze chyba za czasów Republiki tej Dubrownickiej, więc...
No bynajmniej 10 lat temu jak tu byliśmy, to nie można było tu wjechać. Pozamykane.
No, tam jest jedna twierdza na lądzie, druga twierdza jest na wysepce i tutaj trzecia twierdza będzie zaraz na końcu. Tam Boka Kotorska się zaczyna. Nie ma żadnych tablic zakazujących, o, kąpią się, zakazujących nagrywania ani nic, więc
Kąpią się.
Nie są już to tereny strategiczne pod względem militarnym. Chyba.
Twierdza jest taka duże,
Ostro. Tak. O, ostro to ostro, nie? Widać odnowiona.
Zakaz wchodzenia.
Nie, bo aha. No okej. A, bo to jest cały czas w remoncie chyba. No nic. Trwają prace. Dlatego jest tu zakaz. Prace remontowe. Ale to będzie fajne, fajne miejsce. Idziemy jeszcze zobaczyć Bokę Kotorską, która się tak prezentuje. Tam jest Herceg Nowy w tle. Jedziemy. Tam jest droga, tak? A, tu. To nie jest to? Aha. No nie, to jest ścieżka. Tam byliśmy, o. A po tamtej stronie już Czarnogóra. Już właściwie to tutaj wzgórze to Czarnogóra.
I oczywiście przerwa w naszym ulubionym barze w Cavtacie na kawę z takim oto widokiem. Po wypiciu kawy w iście błyskawicznym tempie udajemy się na naszą ulubioną plażę w Dubrowniku Mandrac Beach, z której można podziwiać właśnie wpływające i wypływające statki i promy oraz most Franjo Tuđmana, którym będziemy za trochę wracać do Orebicza.
Wszyscy spływają.
Jak się morze wzburzyło.
Biała?
No właśnie, no ale francuskie wszystko słychać. Francuską muzykę.
Tył jest francuski.
Nazwa jachtu. Jest Francja.
Tył francuski. Do grania starczy. Taką pierdziołkę, jakbyśmy mieli paterkę za 70 euro, byśmy sobie wypożyczyli. To na pewno się nie...
Nie ma już naszej knajpki.
Ona była tam bardziej w lewo.
Nie, ona tu była chyba przy tych huśtawkach. Została sama lodówka, zobacz.
Może teraz już, bo już jest... Nie, wtedy też tak byliśmy.
No byliśmy 4 dni tak temu odjeżdżaliśmy. Zobacz, sama lodówka została. Tak, już jest schowane wszystko.
No.
Złożone jest. Ojej. No, to był nasz bar. Ulubiony. W tamtym roku bynajmniej.
Idziemy w kierunku zachodzącego słońca. Piękny zachód słońca mamy. Wracamy do Orebicza po dniu pełnym wrażeń. Jeszcze ostatnie spojrzenie na most w Dubrowniku. Port w Gruż. Będziemy jechać za chwilę tym mostem. I wracamy do Orebicza. Ile do Orebicza pokazuje? 110 km.
2 godziny.
2 godziny, o 20:40 jest godzina 18:40. No tak, 2 godziny mamy.
W prawo.
Dziękujemy, że byliście z nami do końca. Oczywiście bardzo prosimy o subskrypcję i łapki w górę, bo jest to dla nas znak, że chcecie nas oglądać, że podobają się Wam nasze filmy i podróże. I już w tym momencie zapraszamy na kolejny odcinek. Do zobaczenia. Cześć.